Witam wszystkich serdecznie, siemanko wszystkim. Jak się macie? Bo ja dobrze. <clears throat> Znaczy no, w sumie niezbyt dobrze, bo dalej mam <clears throat> jeszcze trochę chrypę i będę trochę tak sobie pochrząkiwał. Aczkolwiek, no mój głos jest zdecydowanie już do przyjęcia i mogę nagrywać. Wczoraj chciałem, naprawdę chciałem nagrać tego deathmatcha, aczkolwiek no nie mogłem po prostu, no wyszedłby z tego tak gówniany materiał, że no nie dało się tego nawet słuchać. Znaczy, oglądać jako tako, ale słuchać raczej nie. <laughs> Dobra, bez zbędnego pieprzenia przejdę tutaj do gry. Aha, dobra. Deck mam ustawiony do T2, bo sobie ostatnio grałem z pewną użytkowniczką YouTube'a, która kręci filmiki po prostu i... Oj, nie dla Junta, Boże święty. Dobra. Jaki to ja miałem deck? Dobra, to była Shan. Co tam jeszcze było w tym decku w sumie? Nie pamiętam już sam. Wiem, że był Graff. Był Garik. Kurczę, laguje tak? Czy co? Bo już nie, sam nie kojarzę. Chyba trochę laguje, ale dobra, nieważne. Jest okej. Nie wiem czemu, ten program nie powinien tego powodować. A, dobra, nieważne. Wydaje mi się, że jest okej. Dobra, bierzemy jeszcze Lucio. Kurczę, Massivem grałem, ale Massive kiedyś się wydawał fajnie, teraz już jakoś tak... Nie fajnie się nim gra. Już wolę wziąć chociażby... Chociaż nie, chwila, dobra. Nie, nie będę brał DR-ów na deathmatch, bo to jest kurwa bez sensu totalnie. Chodzi o szybki szpil, a nie o blokowanie niepotrzebnie damage'a przeciwnika i <clears throat> spowalnianie gry. No dobra. <coughs> Sorry. Będę kurczę kaszlał, to będę chyba ściszał ten mikrofon, bo to się głupio ogląda później. Dobra. Multiplayer, single player, multiplayer. Dobra, chwila, to zrobię na full screena, okej. No, zniknij to. W ogóle to co to jest za napis? Nie chcę tego napisu. Deathmatch Type 1, dojdziemy sobie tutaj i zobaczymy. Chwila. No, mamy deathmatchik nowy, świetnie. O kurde, myślałem, że będę musiał przerywać teraz nagranie i no, brać od początku deathmatch nowy, ale no widzę, że tutaj jest deathmatchik 19 minut już trwa, znaczy 19 minut jeszcze do końca, także ale jest okej.
No, dobra, teraz szybki ruch taki, o, żeby tutaj ładnie tego spajka trochę tutaj wykluczyć. Znaczy ja ogólnie robię tak, że gram i na deathmatchu i kurczę strasznie szybko wykonuję zagrania. Czasami, znaczy w większości mi to wychodzi, w większości... Nie, chwila, znowu pieprzę bez sensu. W większości mi to wychodzi, czasami mi to nie wychodzi. Aczkolwiek gra się całkiem fajnie, jeżeli na przykład to właśnie dałem tak właśnie szans, tam 8 pilsów chociażby i jedziemy. Wiecie o co chodzi. <laughs> Boże. Dobra, w międzyczasie, o, na to liczyłem właśnie i jeszcze liczę na to, że wygram właśnie. A nie! Jest! Jest! No, to się nazywa właśnie fart Graffa. Ja nie wiem w ogóle, czy słychać te dźwięki z tej gry, ale wkurwiają mnie niesamowicie. Dobra. Czasami jak na przykład przeglądam YouTube'a albo coś tam innego, to włączam sobie dźwięk, żeby słyszeć, jak gość wykonuje ruch, albo tam jak już pipa, żeby już zrobić ruch. W każdym razie dźwięk jest wkurwiający masakrycznie i no, nie, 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 nie fajnie, nie fajnie. To wszystko brzmi. Dobra. Runda wygrana. Na szczęście. Bo chyba koleś nie wie, że jak zagra Lolą, to mu się nie zwróci. Jeżeli życie schodzi do zera, to już nie może się podnieść. Nawet jeżeli macie Bridget. Nawet jeżeli macie tą Lolę, to już się nie podniesie. Jeżeli tego nie wiedzieliście, to już wiecie. No. Dobra. Gramy teraz przeciwko Rescue, jeżeli się nie mylę. Tak, jest Rescue. Dobra. No, to będzie tak samo jak wtedy. Jedziemy. <laughs> Dobra. Teraz sobie kaszlnąłem, ale wyciszyłem, także <laughs> powinno być ok. A w ogóle nagrałem materiał z tą moją kolekcją, co pokazywałem moją kolekcję. I miałem wtedy chrypkę, ale nie było tego słychać za bardzo. Właśnie zdziwiłem się, że mój głos jest taki sam. Znaczy mniej więcej taki sam, a w realu, że tak powiem, brzmiałem totalnie inaczej. A dobra, niby tu pieprzę teraz o moim głosie. Dobra, teraz należą się trochę przeprosiny za to, że w ostatnim filmiku zapomniałem nika pewnego gracza, mojego kumpla. W każdym razie pozdrawiam cię, Migwask.
Mam nadzieję, <laughs> że nie pomyliłem znowu twojego niku, to by był w ogóle jakiś żenada, ale dobra. Pozdrawiam cię serdecznie, dzięki za te karty, dzięki za wczorajszą grę Assassin's Creed Revelations na Xbox Live'ie. Fajnie się grało, naprawdę. Aha, tak w ogóle to wiecie, nie? Jak macie tam Xboxy, to dodawajcie Graff spacja.pl i se pogramy, nie? Tylko się przedstawcie. <laughs> Aczkolwiek wątpię, czy żeby... Znaczy, mam na swoim kanale mój nick z Xbox Live, ale jeszcze nikt mi nie dodał i nie przedstawił się, że to wiadomo tam, że to tam z UR ja jestem i w ogóle wiecie, o co chodzi. Ale jeżeli macie, to jak najbardziej zapraszam do dodawania mnie do znajomych. Jeżeli macie Bad Company 2 albo Red Dead Redemption albo FIFA 10, tak, dziesiątkę mam niestety. <laughs> 11 nie kupuję, bo się, 12 totalnie. Jeżeli macie Brotherhood, jeżeli macie Revelations głównie, to możemy sobie pograć jak najbardziej. <clears throat> Jestem za. No i wygrałem następną walkę. Dokładnie. Mam nadzieję, że wygram tego deathmatcha. Ogólnie powiem wam tak, żeby się nie, znaczy, nie ma to na celu pochwalenie się, ale jeżeli wchodzę na deathmatch z tym deckiem, Bangersami, to mam drugie miejsce praktycznie zagwarantowane. Pierwsze miejsce mam w 8, nie no, no 80% przypadków. Deck jest naprawdę świetny, nie opublikowałem go jeszcze, ale no widzieliście, jak go składam, w każdym <laughs> razie to chyba możecie sobie złożyć taki sam, jeżeli chcecie oczywiście. Możecie jakieś modyfikacje oczywiście tam wkładać, co tam lubicie, jeżeli nie lubicie chlory. A wiem, że sporo osób nie lubi chlory. To możecie sobie zamienić na chociażby, chyba jestem drugi, nie? No jakoś tak. To możecie sobie zamienić chlorę chociażby na Vermina albo na Shoguna. Shogunna. O, gramy z Polakiem, fajnie. Fajnie, fajnie spotkać kogoś. O, ładnie, ładnie, tak. Jak najbardziej fajnie. Wiecie co, zagram chlorkę? Z dwoma pilcami, ładnie. A, tak w ogóle to cię pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam cię, Boże. Anwlinws. Aha! Nie, myślałem, że to Alien versus miało być, ale dobra, to nie jest to. W każdym razie pozdrawiam cię serdecznie, graczu z Polski. Ogólnie dużo już nas jest, dużo już nas jest z Polski na UR. <clears throat> Reprezentujemy naprawdę <laughs> nasz kraj godnie, z należytym, kurczę, Nie, dobra, tego nie było, dobra. Reprezentują nas Gwardia, Ravens Crew, Polish War Machines. Wszystkich członków tych trzech gildii serdecznie pozdrawiam. <coughs> Serdecznie was pozdrawiam, bo naprawdę godnie nas reprezentujecie, jeżeli chodzi o kraj. Ogólnie w ogóle w Polsce, jeżeli jakaś gra jest i na przykład chociażby te Modern Warfare 2, znaczy Modern Warfare 3, 2, 1 też, to Polacy ogólnie wymiatają w takie gry właśnie, strzelanki, MMO. Jestem z tego jak najbardziej dumny. Dumny jestem totalnie. Bo fajnie jest grać w Urban Rivals, które jest właściwie grą francuską, gra najwięcej ludzi z Francji, z Hiszpanii, z Anglii, z Stanów, z Włoch nawet też dużo osób gra. A tutaj wchodzę, już coraz częściej gram z Polakami. Także jest naprawdę fajnie. No, dobra. Gra Wendela, to pewnie będzie blefował, nie? Cholera, co ja mam teraz zrobić? No i co, ja teraz zagram? No dobra, już trudno, nie? Jak to jest, że jak gram z Polakami, to dostaję w dupę. Naprawdę, dostaję w dupę i to ostro. Znaczy się w przenośni mówię. Kurwa. <laughs> Dobra, nieważne. No ja to znowu zaczynam ze swoimi... Jeszcze katar, jasne. Zaczynam ze swoimi głupawymi gadkami. I w ogóle co Garik ma na oczach? Cholerka, co ma na oczach? Jakieś okulary. Okulary różowe. Takie dziwne jakieś. A, dobra, bo ja tutaj się teraz... Dobra, jedziemy tak. Mój plan jest taki, że jeżeli teraz zagram Max Peel z Nelly albo z Atmanem, to jeszcze dam radę wygrać później Massivem. I to będzie dobre. Jak najbardziej. Aczkolwiek wątpię. Jak to zwykle bywa z Polakami, dostaję od nich pierdziel. Nieprzeciętny. Mam słonika na szczęście w rękach. <laughs> Cholera, jakby mi pomógł, to by było fajnie. No, w każdym razie czekamy. Trochę głupia zrobiłem, bo ja czekałem długo, zastanawiałem się, co Garik ma na oczach. Za co przepraszam. <laughs> Tego gracza, z którym grami. <coughs> Kurczę. Gadam coś i w połowie mi to przerywa ten kaszel. No.
W ogóle jeżeli gracie na deathmatch, wszędzie, jeżeli gdziekolwiek gracie na UR, to grajcie szybko, bo to wkurza naprawdę. Znaczy wiadomo, pomyślcie nad swoim ruchem, ale wiecie co? Dupa. Przegrałem. Ale to naprawdę wkurza, denerwuje, jak się długo czeka. Jeszcze jak nie jest turniej, albo na Fight Clubie gracie, to naprawdę tam możecie sobie czekać i czekać, bo to jest tryb, w którym czas nie gra roli, ale jeżeli na przykład jest deathmatch albo turniej, ten DT, Daily Tournament, to naprawdę ludzie, nie mówię tu do was oczywiście, ale ludzie powinni ruszyć dupy, bo ten tryb nie jest od, o cholerka. Uuu, tu miał ostrą przewagę nade mną. No, w każdym razie dzięki za grę. Fajnie, że Polaka spotkałem na tym meczu. Sprawdzę tylko, który tam jestem. I trzeci. No teraz będę pierwszy chyba, nie? O, będę pierwszy. Dobra, dałem full screena. Hiszpan. Hiszpan. Hiszpanin, jak to niektórzy mówią. Beznadziejnie. Dobra, F. O, działa. Fajnie, fajnie. You are girl. Znaczy się UR girl. Urban Rivals girl chyba. Nie, nie, że ja jestem dziewczyną. Nie, nie, nie. No dobra, nieważne. Jedziemy standardowo. Nie ma żadnego soa w deku, także Spike mnie strasznie denerwuje w ogóle, nie? Tak teraz zboczę z tematu. Spike mnie strasznie denerwuje. I go kupiłem. <laughs> Że tak. O, kurczę. Znowu chciałem kaszleć, ale dobra. Kupiłem go, bo mnie zdenerwował i go mam teraz i jakby mnie denerwował zbyt mocno, to sam nim będę grał i tyle. No i tak jak się spodziewałem, zagrał Spike'iem. Kurczę, zapomniałem, że ten ruch to... A, dobra, <laughs> kolejny raz mi się poszczęściło. Tylko znowu zapomniałem. Zagranie w ten sposób. Ostatnio miałem szczęście, jak zagrałem w ten sposób. Także już nie będę grał Shan na Spike'a. Już dwa razy mi się poszczęściło i więcej mi się nie poszczęści. Dobra, teraz jeżeli zagra Taylorem, to ja zagram Blasterem i to wygram, nie? No. Fajnie, fajnie. Kolejna walka wygrana i chyba teraz będę już pierwszy definitywnie. Tak, znaczy zdecydowanie będę pierwszy, jeżeli to wygram. A wygram na pewno.
Kurczę, ten deck naprawdę nie wygląda dobrze, ale... Znaczy może wygląda w sumie, ale wygląda niepozornie, ale na ten meczu naprawdę jest... Robi piorunujące wrażenie. Znaczy, że w sensie, że dobrze się nim gra, o to mi chodzi. No. Użyłem blasterka. Blasterek, kurczę, zasłużenie stał się CR-ką, bo... First, jestem first, 175 punktów mam. Nie przestawiłem znowu na polski. Chciałem przestawić na polski, ale nie dało się wyjść z gry, nie dało się wylogować w ogóle. What the fuck, tak sobie taką minę zrobiłem, what the fuck i stwierdziłem, że nie zamienię na polski. A głównie zamieniam, jeżeli gram i nagrywam. No i teraz mam mały problem, bo ma SOA i jedyny problem tego decku, jeżeli właśnie mam takie ustawienie, że mogę zrobić dwa two hit KO, to właśnie jest to, że jeżeli trafi mi się SOA, tak jak tutaj, takie perfidne SOA, 2, no półtora SOA, to nie wiem za bardzo, co zrobić. No dobra, damy dwa pily z Graffem, zobaczymy. Aczkolwiek granie z małą ilością pil przeciwko Rescue to nie jest dobry pomysł, ponieważ znaczy z powodu ich chorego bonusu. A właściwie z powodu ich chorego bonusu nie rozumiem ludzi, którzy grają Rescue na halfie. No to jest w ogóle, kurczę, bez sensu. Ach, teraz to będzie ziewnąłem. O shit. O, Cliff, ładnie. Ajajaj, no mogłem zagrać te cztery pillsy, no. Mogłem. Już widzieliście sami, że już szykowałem tego pillsa. A, cholera! Denerwują mnie takie sytuacje. Róż dupę. Denerwują mnie takie sytuacje strasznie. Takie przegrywać w taki głupi sposób. Stracić życie w taki głupi sposób. Ech, whatever. Dobra. No teraz pewnie zagra Elwirą. Pewnie będzie blefował. Jak znam życie. Nie zagraj Elwirą, proszę cię. Wiedziałem. Ech, nerkę. Dobra, blef. Chwila, 11 razy 6, 66 plus 12, 78. 8 razy 8.
64. 9 razy 8. 72. 10 pils muszę dać. W ogóle nie, to była chora matematyka jakaś. Co ja w ogóle liczę? Dobra, jedziemy. Srajmy na to. Tak jesteśmy pierwsi, także pewnie już zostaniemy. Jest! Chociaż tyle. Nie było to dobre, ale no cóż. Huh. Jest jeszcze malutka szansa na wygranie. Maluteńka, ale jest. Dobra, jedziemy teraz Bluff Shan. No i zobaczymy, co się stanie. Huh. Ja w ogóle wam powiem, że ja cię kręcę. Jak wrzucałem ostatnio ten filmik z kolekcji w HD, to zajmowało masakrycznie dużo, dużo czasu, jak to wrzucałem. Ja nie wiem, ja mam neta 8 giga. Boże, co ja gadam? 8 megabitów na sekundę. 8 giga. Matko boska. Dobra, zobaczcie te moje nieprofesjonalne wyrażanie się. 8 megabitów na sekundę internet. Działa to w miarę fajnie. I tak przegrałem. A, w ogóle zbłaźniłeś teraz. Bez sensu. Działa to nawet fajnie, ale wrzucanie tego filmiku zajęło mi naprawdę sporo czasu. Na szczęście nie siedziałem przy komputerze, tylko tam patrzyłem sobie na... Boże. Na telewizor. Znaczy na telewizję, na Discovery, jakieś tam programy były. Lubię Discovery ogólnie. Beara Gryllsa się fajnie ogląda. Ja lubię Beara Gryllsa. Ja wiem, że on w ogóle robi to wszystko na ten odpierdziel przy kamerze. Pewnie ten kamerzysta ma zupki chińskie w plecaku, ale lubię go, lubię go. Fajnie się ogląda. Ja pierniczę, skąd ten katar się wziął? Dobra, jedziemy chlorą. Zaczekał 3 godziny. W ogóle który jest? Trzeci? O, jakiś dobry A, to ten Polak. O, brawo, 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 naprawdę. To dobra, okej, ty możesz być pierwszy. Ty możesz być pierwszy, jak najbardziej. Tylko muszę cię dogonić, żeby był drugi, bo...
Tak, to może być. Możesz być pierwszy nawet. Koleś. A, tak w ogóle jak mnie oglądasz, ten co jest pierwszy na deathmatchu, to daj tam komentarz na dole, nie? <laughs> Fajnie będzie. Fajnie będzie, jak dasz ten komentarz. A, nie! Nie! No nie! Czemu? Grafa opuściło szczęście. No, w najgorszych momentach. No, i teraz będę... Fuck. Musi ten gość musi przegrać. Kto to jest? Jakiś... Nie będę... To jest chyba ten Hiszpan. Tak, to ten Hiszpan, dobrze pamiętam. Tu jest... No kurw... Mać. Dobra, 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 dobra. Dobra, teraz już bez srania, bo przegrywamy, dostajemy w dupę i... Pieprzyć. Jedziemy. Dobra, mam plan, jedziemy. Fight now, jedziemy. No, bo jakby użył tego jednego pilza, to chyba bym wyszedł z tej gry, naprawdę. Zdenerwowałbym się na maksa. Dobra, teraz robimy tak. A, myślę, że 6 minut mam jeszcze. Robimy tak, że dajemy Garika na bez pilsów i później jakby co to damy sobie Massiva z Furią. Tak. Jakby co oczywiście. No to w ogóle nie ma co przewidywać tych ruchów, bo... Znaczy, ogólnie wiem, czasami wiem, jak przeciwnik zagra. Na przykład, znaczy no teraz nie będę gadał, bo teraz nie wiem, ale ogólnie to wiem. Boże, co ja gadam w ogóle? Bzdety totalne. Dobra, zagrał Crashem. No nie! Cholera, no! No i skąd on wiedział? No naprawdę, no. To jest nie fair. To jest nie fair, naprawdę, no. Nie lubię takiego przegrywania. Bez sensu, bez sensu totalnie. Przegrać z takim lamerskim dekiem. Pewnie doda mi trochę punktów. No ten koleś się przeskoczy teraz pewnie, no. O, w dupę. Dobra, dobra, nie, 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 nie. Dobra, dostałem jakieś dodatkowe punkty, ale gówno mi te punkty dają. A, koniec. Super. Dobra, jestem trzeci na deathmatchu. Tym. Chyba. Się wydaje przynajmniej, mam nadzieję. Jestem trzeci i będę teraz stopował to wideo, bo im dłużej nagrywam, tym cholera dłużej się będzie to wrzucało, także... No chcę, żebyście to mieli szybciej, <laughs> także wybaczcie i... <clears throat> No.
Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie i postaram się zrobić następny filmik w jak najkrótszym czasie. Tak. Może jutro, może nie, ale na weekend już na pewno coś będzie. Tak. No, trzymajcie się na razie. Dzięki za oglądanie. Dajcie suba jakby co, komentarz piszcie. Na razie.